Hej, witamy wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej mapce Escape. Razem ze mną oczywiście wierny mąż i król parkura Torgus.
Cześć wszystkim!
Tak, i dzisiaj jest to mapka, która została nam podesłana przez IC Fire, twórcę mapki Królowa Motyk. Boże, królowa.
<laughs>
<laughs> Tak, tą mapkę też nagrywaliśmy w sumie razem chyba, tak?
Tak, tak.
Tak, to było, dobrze pamiętam. No i wcielamy się tutaj w młode małżeństwo, które poszukuje syna Kajtusia. <laughs>
<laughs>
Tak, resztę historii mamy w skrzynce. No i musimy tu działać, także lecimy.
Poczekaj, ja chcę się jeszcze tobą nacieszyć tutaj w tym łóżku, no, zanim wyjdziemy. <laughs> W ogóle zobacz zasłonki tutaj na oknach, żeby nikt nie podglądał.
Ojej! <laughs>
<laughs>
No właśnie, tak ciemno za oknami.
Jej.
<laughs> Ładny obraz nad łóżkiem.
No dobra, to buzi, buzi i lecimy. <laughs>
Buzi, buzi. Mhm. <laughs> Aha, i jeszcze tak a propos zasad, no w sumie takich prostych i no zawsze praktycznie są takie same, czyli po prostu niczego nie niszczymy i gramy na peaceful.
Dobra, to czytaj zasady.
O.
Mhm, okej.
No. Dobra, to czytaj historię.
Aha, to ja mam czytać, dobrze.
<laughs> No bo ja już się nagadałam.
<laughs> Dobra, okup, Boże, dwie strony.
<laughs> Czytaj.
Witajcie, moi drodzy. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego ktoś w środku nocy przeszkadza wam w spaniu. Ale zaraz, kogoś przy was brakuje. Gdzie jest Kajtuś? Jest u mnie i ma się dobrze. Ha, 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 ha. Nie stanie mu się krzywda, jeśli przyniesiecie mi 64 sztabki złota. Zastanawiam się, czy zauważyliście, że nie jesteście w swojej sypialni. Znajdujecie się daleko od domu, ale będziecie mogli tam wrócić z Kajtusiem. Po drodze możecie znaleźć dodatkowe 64 sztabki dla was. Pan N.P. <laughs>
<laughs> Okej.
No to tyle.
Cudownie.
Chcesz książeczkę?
No, możesz dać.
To łap.
Wezmę sobie. Aha. Mogę też pokazać, żeby nie było.
W ogóle jak żeś syna nam pilnowała? No ja nie wiem.
No a ty to co?
<laughs> Oj, tam ja to smacznie chrapałem, byłem zmęczony po pracy, no.
A ja to nie. Ja zabieram na okup, o, dla Kajtusia i już, o.
<laughs> To ja idę za tobą, dobra.
I idę sobie.
Co tu mamy?
<laughs> Piętro pierwsze. Co to jest?
O Jezu!
O matko!
Oh my god. <laughs>
O, skrzynka. Zabieram wszystko.
Co ty zabierasz same bogactwa? Ja nie wiem, tu jest kolejna skrzynka.
<laughs> No oczywiście.
Ja biorę tą.
Czekaj, bo ja mam książeczkę.
<gasps> Dobra, czytaj, a ja zabieram.
<laughs> Pewnie zaczynacie się zastanawiać, dlaczego on sam nie pójdzie szukać tego złota. Odpowiedź jest prosta. Jestem leniwy. <laughs> Haha.
Okej.
A może przy okazji <laughs> coś wam się stanie. Zadanie pierwsze. Znajdź dźwignię. Pan NP. Dobra, szukamy dźwigni w takim razie.
Mhm. Weź sobie tam skrzyneczkę otwórz, bo to masz jedzonko. Chyba... Ale to i tak chyba nie będzie potrzebne, nie?
A no, <laughs> w sumie.
Ale dobra, bierz.
No biorę.
Jak dają, tak.
Dają, bierz, biją, to uciekaj.
<laughs> Dobra, to ja idę tu. Tu coś jest. Widzę dźwignię, chodź. Tylko nie mogę jej dosięgnąć, w sensie... Nie mogę jej kliknąć, bo ona jest tak skitrana. Na shifcie ją mogę? Weź ją naciśnij, bo ja nie mogę.
Pokaż się nie znasz.
Ty masz chudsze rączki. <laughs> O, bardzo ładnie.
<laughs> Proszę. <laughs>
Jej.
Zdolna żona.
Dobra, to ja biorę zadanie drugie, a ty bierz sztabki.
Okej. Wow. Dziwne rzeczy.
Wasz szkrab zaczyna się robić głodny, a skoro mowa o jedzeniu, czas na mały quiz kulinarny. Za każdą złą odpowiedź giniecie. Zadanie drugie, odpowiedź poprawnie na wszystkie pytania. Pan NP.
Aha, quiz kulinarny.
Okej. No to ty się do tego nadajesz tutaj. <laughs> Moje zdolności kulinarne są ograniczone.
<laughs> Co to za stereotypy? Mężczyźni to najlepsi kucharze.
Ja się do nich nie zaliczam. <laughs> Dobra, czekaj.
Receptura na gulasz z królika. Matko jedyna.
Czekaj, to się naciska te obrazy, czy jak?
Nie, nie, nie. Byś musiał chyba dźwignię po prostu kliknąć na tą, którą uważasz, że jest prawidłowa. Albo po lewej, albo po prawej.
Aha.
Że która receptura jest prawidłowa. Tylko że gulaszu z królika raczej nie ma w Minecrafcie.
Dobra, to czekaj, receptura...
Chyba.
A co to jest to na górze? To jest chleb? Bułka? Co to jest to?
Nie, to jest pieczony ziemniak.
Aha. <laughs> Gulasz z królika.
Tu jest królik, marchewka, ziemniak, grzybek i miska.
Tu jest to samo, tylko w odwrotnej kolejności. Znaczy w innej kolejności.
No właśnie.
A co jest na pozostałych? Placek dyniowy. Wow.
O, placek dyniowy. Czekaj, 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 czekaj.
Ja bym stawiał na dwa jajka. Tu. <laughs>
Wiesz co, to może...
Nie wiem.
Kurde, nie pamiętam tej receptury.
Ale jak się pomylimy... Aha.
Wydawało mi się, że to było tanie bardzo do zrobienia.
Czyli jak się pomylimy, to zginiemy. Spoko.
Tam był checkpoint jak coś, ja kliknęłam.
Aha, ja nie kliknąłem, dobra.
A to są... Ale to ten, ustawia chyba dla nas obojga.
A, dobra. A co tu jest dalej?
Która z podanych potraw jest sycąca?
Sycąca.
O matko.
To jest marchewka, to jest jakiś tam...
Złota marchewka albo mięso. No to jest chyba najbardziej sycące, ale nie jestem pewna, czy złota marchewka.
Dobra, a tu? Która z podanych potraw jest sycąca to samo? O Jezus Maria, tu jest skrzynka w ogóle jakaś na dole. O, sztabki. Dobra, biorę.
Mhm.
No i jeszcze mi tutaj, kurde, kradnie. Kradziej jeden, no.
Kurde, no tu bym strzelała w mięso.
Okej. Tu bym strzelał w tą po prawej, nie wiem.
Nie wiem, mi się wydaje, że to jest za dużo.
Tak? No to dawaj po lewej. Kobiecy instynkt.
Na moją odpowiedzialność.
<laughs>
<laughs> Gulasz z królika.
Ja bym w środku dał mięso, czyli to po prawej bym nacisnął, nie wiem.
Nie wiem, na jakiej zasadzie to jest wzięte.
Ja też nie wiem. <laughs>
Czy chodzi o to, że na przykład, nie wiem, że najpierw są warzywa i do tych warzyw się dodaje królika, że to jest takie, wiesz, królik na warzywach? <laughs> Czy królik w środku warzyw?
Weź, jak tak mówisz, to aż głodny się stałem. Weź, no. <laughs> Gdzie obiad, żono?
<laughs> Przepraszam.
Gdzie obiad?
Tam masz gulasz z królika, weź sobie.
<laughs>
Dobra to. <laughs>
Dobra. No i tutaj... Aha, to już wszystko.
Królik jest chyba najmniej sycący, też mi się tak wydaje.
I co teraz tu?
No, ale boję się.
No to naciskam. Uuuu.
Wiedziałam.
A straciliśmy sztabki? Nie, są.
O, zbiorę wszystkie sztabki.
Dobra, ale to nie wiemy w sumie, co jest dobre, a co złe. Czekaj. A tu jest...
No wiem właśnie, to jest ten problem.
Zaznaczyłem odpowiedzi... Aha, dobra, nie.
Co zaznaczyłem odpowiedzi? Gdzie?
Nie, tam na tej tabliczce było napisane, ale już nieważne.
Aha.
Tam przy tym złotym bloku. Pytanie, co mieliśmy źle, a co było dobre.
No właśnie. Mi się wydaje, że mięso jest okej. Może być problem z plackiem dyniowym i z tym gulaszem. Może ten gulasz. Damy ten drugi.
No dobra, to ja będę tam naciskał przycisk, a ty zmieniaj.
No.
Nie. Ale nie, otworzyły się drzwi chyba.
No bo one się otworzyły na jedną sekundę, jakby.
Aha. Dobra, zebrałem teraz te twoje rzeczy chyba.
No, jeszcze jedna książka została, widzę. Z okupem.
Dobra, to weź. To zmieniasz teraz ten placek dyniowy, czy nie?
No, to ten placek dyniowy. Nie, kurczę, no. Strzelaj.
Nie. Jezus Maria.
Oj, coś czuję, że tu trochę posiedzimy.
No. <laughs> Ja się obawiałem parkura najbardziej, a to jednak nie parkour będzie tutaj sprawiał nam problem.
No. Tylko jakieś, kurczę, zagadki kulinarne, no.
Oh my god. Szkoda, że tu nie ma żadnej podpowiedzi.
Czekaj, sczytuję i zobaczę na MineWiki.
Okej. Dobra, to ja próbuję tutaj poklikać coś może.
Z tym, chociaż z tym plackiem dyniowym, żeby się dowiedzieć.
Dobra, to niech zostanie tu.
Food stuff. <laughs> O, i zobaczę, ile daje golden carrot. No z tym plackiem dyniowym to jest jeden cukier i jedno jajko.
Czyli to jednak. Tu.
Ty, faktycznie jest rabbit stew.
Tak?
Ja nie wiedziałam, że jest coś takiego. O matko, to jest z ugotowanym królikiem na górze.
No ja tym bardziej.
Czyli dobrze myślałam, że te warzywa na dole, a kurczak, znaczy królik u góry.
<laughs> Czyli to. Dobra. Dobra, to tego jesteśmy pewni już.
Tak. Karotka daje 3 mięska głodu, a mięso takie upieczone, tego to nie wiem, kurczę, to tu nie będzie pokazane.
Mhm. No
Ale czekaj, mięso upieczone dawało więcej.
ale jak... No. No dobra, no to tu mięso upieczone.
Tak mi się... Dobra, to tu zmieniłeś, tu zmieniłeś, to jeszcze ewentualnie.
No i tu jest tak.
No dobra, to zostawmy tak i zobaczmy, no.
Tak? Dobra, nacisnę. Nie.
<laughs> Dobra, to tamto zmień.
<laughs> Boże. Czekaj, w sensie które? To? Tu? Na marchewki? Czy...
To.
Aha, to, dobra.
Nie, to.
Mhm.
No.
No. <laughs> Ej, może faktycznie te marchewki dają więcej.
Ale one dały 3 głodu, a...
No ale skoro to zmieniliśmy, a tamtych jesteśmy pewni, no to to jest źle.
No chyba... To jest dziwne.
Tam jest skrzynia na górze, widziałaś ją? Na drzewie?
Nie widziałam.
Wow! <laughs>
Patrz.
No widzisz, ja tu jestem spostrzegawczy.
Skubany. I teraz ja klikam.
Dobra, no klikaj. Dobra, to zmieńmy jeszcze po drugiej stronie. W sensie to zostawmy po lewej, a zmieńmy to. Czyli tu. No, teraz powinno być dobrze. No!
O matko!
Czyli jednak te marchewki więcej dawały.
Czyli, kurczę, ale to dziwnie strasznie, bo mięso daje dużo.
No. Ale drzwi się nie otworzyły. What the fuck?
Bo one się otworzyły na sekundę, może trzeba zdążyć przejść.
Oh my god, dobra. Mhm. To ja naciskam leć. Chyba że jeszcze tu się rozejrzy, ale nie widzę żadnych skrzynek więcej.
Dobra. Nie, już chyba nie.
Dobra.
No.
Nie zdążyłem.
Okej.
Będę miał problem, bo to się na sekundę... Dobra, jest, uff.
O, dobra, zdążyłaś.
Rozdzielcie się.
Mamy się rozdzielić. Dobra, idę na prawo.
Dobra, idę na lewo. Skrzynka. Sztabki i mam książkę.
Też mam skrzynkę. Też mam książkę.
Zadanie trzecie?
No, zadanie trzecie mam.
No to czytaj.
Poradzicie sobie osobno. Niech osoba na górze poda informację poprawnie. W innym wypadku... Zadanie 3. Poprowadź osobę na dole zgodnie z tabliczkami. Pan NP.
Dobra, ja mam zadanie 3. Niech osoba na górze cię nawiguje. Aha, ja mam tu płytki naciskowe.
No dobra.
No.
To słuchaj mnie, mężu drogi.
Słucham uważnie. <laughs>
<laughs> Prosto.
No, jeden do przodu, tak.
Prosto.
Tak.
Lewo.
Tak. Jezu, boję się.
Lewo.
W sensie, nadal. <gasps>
No i czemu wybuchłeś tam?
Ale ja się nie ruszyłem! Powiedziałaś lewo drugi raz i ja stałem.
Ale ja usłyszałam takie...
Ja też to usłyszałem, dlatego ja się zastanawiałem, co się dzieje.
Ty się musiałeś ruszyć... Ty się ruszałeś na shifcie, czy nie?
Na shifcie. Zobaczysz to na mojej perspektywie.
Może po prostu...
Nawet się nie ruszyłem, jak powiedziałaś drugi raz lewo.
Ale może po prostu zahaczyłeś nogą o inną płytkę.
No, na shifcie jak stałem, to raczej wątpię, no. Ale zobaczysz u mnie na tym, na nagraniu, że nie...
No zobaczę, zobaczę. Ja już tam wiem, coś ty tam nakminił.
<laughs> Czekaj, musimy się dostać tam do góry w takim razie.
Spoko.
<laughs>
No i widzisz, popsułeś. Ja nie wiem, zaufać mężowi, no.
No kurczę, no.
<laughs>
Ale starałem się iść tak, jak mówisz.
Tak.
Nie poradzę nic na to, że jestem taki gruby, no. Ty powinnaś iść tam, no.
<laughs> Dobra, tu.
<laughs> Ty jesteś taka sexy flexi. <laughs> Oh my god. Dobra, ale nie straciliśmy przynajmniej złotych sztabek.
No. Zbieram skarby.
Jej. Zbieraj.
I książka.
Dobra.
Ha. Wasz brzydal nasikał mi na dywan.
Aha!
<laughs> Jeszcze raz coś takiego zrobi i go nie zobaczycie.
Nie założyłaś mu pieluchy? No, wiesz co, Aniu, no ja nie wiem.
A ja nie wiem, ile on ma lat, a może on ma 5 lat i potrafi się załatwiać.
Nie wiesz, ile ma twoje dziecko lat?
Tylko na złość robi, no.
Co z ciebie za matka, ja nie wiem. <laughs>
<laughs> A ty wiesz, ile twoje dziecko ma lat?
No, wnioskuję, że jak nasikał, no to tak, nie wiem, ze 2 latka. <laughs>
<laughs> A skąd wiesz? Może jest po prostu mądrym dzieckiem i chce zrobić tamtemu panu na złość brzydką, no.
Na złość. No to w sumie wtedy kupimy mu cukierki w nagrodę.
No. <laughs> Może go troszkę podtopię.
<laughs>
<laughs> O Jezu. Ha, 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 ha.
O Jezu.
Zadanie czwarte. Otwórz wszystkie drzwi. Znalezione rzeczy kładź na diamentowe bloki. Pan.
Okej. Tu była skrzynka na górze i znalazłem tutaj sztabki i ten czerwony proszek, redstone, 1.
Okej. A, to będzie szukania teraz.
Tylko wiesz co, ja muszę powywalać sobie przedmioty, bo ja trochę wciągnąłem tych, wiesz, bloków, które tam się rozwaliły.
No spoko.
Wybuchły.
Ja tu znalazłam jakieś tajne przejście w fontannie. Ze skrzynką. O, block of redstone i sztabki.
No też to miałem właśnie. Aha, ty tam poszłaś na... Dobra, mhm.
To ja tu... A, tu coś zrobiłam tym blokiem redstone'a.
Okej.
No bo położyłam go na diamentowym bloku.
Dobra, ja mam sztabki tutaj, u siebie, druga skrzynka.
Jezu, zanim ja się stąd wydostanę, to miną wiek.
<laughs> Czekaj, ja tu nie widzę żadnych płytek.
Nurty wodne.
Tu są jakieś drzwi. Może otworzyłaś któreś z nich, poczekaj. Nie, tutaj nie.
Może, nie wiem. Jakieś pistony się przesunęły.
Ale nie widzę, one są zamknięte.
No płyń postaci głupia.
Aha, tam jest na górze jeszcze parkour. Dobra, to ja tam wskoczę. Jako król parkura.
No, skacz.
Boże, nie chcę tego dziadostwa, wyrzuć to.
Ja ostatnio też się wyrobiłam w parkurze i jestem całkiem dobra.
Uuu.
O, tu skrzynkę. A, to już znalazłeś chyba.
Tu można zcheatować. O Jezu, ale ten parkour nie jest wcale prosty.
<gasps> Boże, się wystraszyłam.
No kurde!
To jest coś dziwnego.
Wiesz, jaki ciężki jest ten parkour? W sensie, bardzo dalekie odległości są.
Tak?
Fuck.
Chyba utknęłam.
Jak to?
Mężu, podaj mi rękę!
Gdzie jesteś?
Jestem w dziurze.
W której dziurze? Aha, tu wskoczyłaś, no!
Weszłam na...
To ja powinienem do dziur wskakiwać, a nie ty.
Wiesz co, może daj mi ten blok redstone'a, co masz?
Aha, dobra, no, no, no. Proszę.
Bo tam jest... Aha, to nie jest blok, to jest proszek.
Nie, to jest tylko proszek, tak. Może to też zadziała.
Aha, to nic nie da.
Aha. Nie, ja miałem proszek.
Ja myślałam, że ty masz blok.
Nie, proszek był tylko.
Bo ja znalazłam blok wcześniej.
Aha. To może trzeba z tego proszku zrobić taki blok.
Nie, wydaje mi się, że ten blok tutaj by pasował, a proszek tam, gdzie może ja byłam, nie wiem. Tylko ja stąd się nie wydostanę teraz. Co ja mam zrobić?
No to... Game moda możesz.
Ale głupie.
No to trochę głupie, bo może tam trzeba wskoczyć, jak już masz ten blok, nie? I wtedy ci się droga otworzy.
No tylko, że to tak nie powinno być.
No, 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 wiem, wiem. Ja nie mogę tam wskoczyć na górę, no zaraz mi szlak trafi.
<laughs> Czekaj, żona ci pokaże. <laughs>
Nie? Teraz już weszłaś na moją... Tu jest, udało mi się. Dobra. Już nie musisz?
No i po co wyrzuciłeś to w takich miejscach, że kurde to wciągam teraz?
<laughs> No, przepraszam, mam tutaj dźwignię. I tu są proszki?
Okej.
W jedną stronę pali się ten proszek, a w drugą jest jakby ciemny, że tak powiem, nie pali się.
Aha.
Nie wiem, postawić tutaj dźwignię pomiędzy tym?
No spróbuj.
No, nacisnąłem.
No otworzyły się drzwi. Aha, bo jedno... Już wiem.
No.
Ty otworzyłeś te pierwsze, ja otworzyłam te drugie tym blokiem redstone'a.
Aha.
A jeszcze mamy trzecie przed sobą. I te trzecie właśnie tym w tej dziurze musimy chyba zrobić. Tylko nie wiem jak.
No dobra, to ja zeskakuję już na dół.
Okej.
Czyli te trzecie są tam.
A ty, czekaj, to, a ty masz coś jeszcze z tego redstone'a?
Nie.
Aha, to tylko to jedno.
Mhm. Chyba że jeszcze nie widzimy jakiejś skrzynki, bo może tu gdzieś jest jeszcze jedna.
Tu w ogóle jakiś redstone też miałem, ale to też chyba z tej tutaj wybuchniętej, że tak powiem, konstrukcji.
Aha, no tak, to nie.
Więc tego nie możemy użyć.
Nie no, to jest takie dziwne w sumie.
Poczekaj, a mogę tam wskoczyć?
Nie wiem, czy ten redstone...
Zobaczyć? Tam do tej dziury? Najwyżej się tepnę do ciebie.
No, no. A jakiś patyk nie znalazłeś, czy coś takiego?
Nie, nie, tam dźwignia tylko na górze była i sztabki. No i tutaj też sztabki przeważnie, nic więcej.
Może w tej fontannie coś jeszcze jest, czego nie widziałam.
Tutaj nic nie ma.
Ciekawe, czy się można tam wywindować.
Tu są jeszcze jedne drzwi, takie prowadzące tutaj na lewo, tak jakby.
No wiem, one są wyjściem tak jakby, tylko że się nie otwierają.
Znaczy na prawo. Aha, one są wyjściem z tamtej dziury, rozumiem.
No.
Kurczę. Czekaj, ja też tutaj zanurkuję. O Jezu, jak tu ciemno.
No.
Możliwe, że tu coś jeszcze jest.
Ej, no.
Dobra, już, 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 już.
<laughs>
Aha, ty byłaś tu na samym dole, tak?
No ja tu byłam, no. Muszę zobaczyć, tam dałam ten blok redstone'a. Tu był, tu, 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 tu.
No widzę, widzę. I nic tu poza tym nie ma, tu na górze nie.
No. Nie, nie, bo to się właśnie otworzyły te pistony i chyba te drzwi się otworzyły przez to.
Może tam w tej ciemnicy jest jakaś skrzynka ukryta jeszcze, ale nie widzę, no. Jezu, faktycznie tu się 5 lat stąd wychodzi.
Chyba że tam, gdzie ty byłeś, trzeba postawić ten czerwony proszek, a tą dźwignię tam w tej dziurze.
No.
Na odwrót, wiesz?
Aha, no dobra, no to mogę tam pójść.
Może.
Tylko musisz mi dać ten czerwony, chyba że chcesz tam wskoczyć.
To czekaj, dam ci...
Chcesz spróbować, czy nie?
Nie wiem, mogę spróbować.
No dobra, to leć. Jak ci się nie uda, to ja tam wskoczę. A to nie jest proste, musisz kilka razy popróbować, tylko możesz cheatować tutaj. Tutaj chodź. I stąd skoczysz sobie na trzecie od razu.
I zobaczę od początku.
No dobra. Trzymam kciuki.
O matko, to ma duże przerwy.
No właśnie mówię, dlatego jest ciężko. I jeszcze podwyższa się, nie? Do góry musisz skakać też.
No.
No.
Wow. <laughs>
<laughs> No Aniu, Aniu, pokaż mi jak skaczesz. No, przed chwilą chciałaś mi
No to przedtem przeskoczyłam aż 3.
No ale to się nie liczy. <laughs> Musisz do samego końca.
<laughs> Stresujesz mnie.
No tak, król parkura patrzy. <laughs>
<laughs> Wow, teraz mi klatki spadają.
No tak, tak, trzeba na coś zrzucić winę.
No!
<laughs>
Ej!
Jak ja cię nie lubię.
Wiesz, od nienawiści do miłości cienka granica.
Boże. Ale sobie grabisz.
<laughs> O Boże, już się boję, co ja dostanę po nagraniu.
No. Dobra, skacz.
<laughs> Aha, to jest ten, dobry. A nie, ja chcę stąd, Boże.
Cheater.
O, uff. Za pierwszym razem. Hi, hi, hi. Tylko wiesz co? Tylko nie wiem, czy ja wezmę teraz tę dźwignię. Musiałbym kratkę rozwalić, bo to jest za kratką. Bo ja to postawiłem przez dziurę taką.
Aha.
Mogę rozwalić kratkę? Bo teraz to w ogóle rozwaliłem dźwignię i nie działa, więc muszę tak czy siak rozwalić. Bo już jej nie postawię teraz, muszę rozwalić.
Aha,
Ale to w takim razie nie powinno chyba tak to działać, że tu muszę proszek.
no to rozwal. Nie wiem, bo ja nie widzę tego, jak to tam wygląda.
Dobra, spróbuję z tym proszkiem i zobaczymy, czy to zadziała.
To jest najgorsze.
Powiesz mi, czy te drzwi się otworzyły. Tylko poczekaj, bo on tą kratkę rozwala tak, jakby chciała, nie mógł.
No bo to potrwa teraz milion lat.
Dobra, już prawie. Dobra, poszło. Dobra, kładę ten proszek. Otworzyły się?
No, otworzyły się.
Dobra, to idę z tą dźwignią tam. Albo ty idź.
Mhm.
Taka będzie kooperacja, leć.
<laughs>
No co, mąż i żona muszą się dogadywać.
Gdzie to było?
<laughs> Tam wyżej.
Ta dziura była.
Tutaj chyba. Tu. O tu. Otworzyły się te trzecie, ale powrót ci się nie otworzył.
Hmm.
<laughs> Interesujące.
Super.
A co tu się zadziało? <laughs> Kto tu tak cheatuje?
Nic. <laughs> Możemy iść dalej.
<laughs> Dobra. Checkpoint.
O, checkpoint. I rzeczy możemy schować.
A, to tylko te złoto ja zostawiam, bo książki to tam.
A ja zostawiam książki.
A, i wziąłem kolejne zadanie. Chcesz przeczytać?
Nie, no to czytaj.
Dobra. Podgrzejmy atmosferę. Aniu.
Uuu, gorąco się robi.
<laughs> Chodź, przytul się do mnie. <laughs>
<laughs>
Chyba nie muszę wam mówić, co się stanie, jak wpadniecie do lawy. Co ty mi robisz?
No przytulam się.
<laughs> Aha. No dobra. <laughs>
No.
Uf, jak gorąco, czekaj. <laughs> Dobra.
Czekaj, bo cię zrobociło.
Gdy byłem małym chłopcem, mój ojciec uwielbiał przypalać mi rzęsy. Okej.
Aha.
Uważajcie na swoje. <laughs> Zadanie piąte, doskocz do drzwi.
Okej, schowaj książkę do skrzynki.
No dobra, to wszystkie schowam.
Ja skaczę pierwszy.
Dobra, ja tu już za tobą patrzę się na twoje tyły.
O nie, to są jakieś...
Co? <laughs> Co ty się do mnie wypinasz? No ja nie wiem, no gorąco, ale bez przesady. Nie nad lawą, Aniu, musimy łóżko jakieś znaleźć.
<laughs> Szkoda, że nie ma PvP.
<laughs> O nie! Dobrze, że nie ma PvP. Aha, to takie buty.
No, to się wysuwa, tak.
Dobra. Boże, nie mogę być gorsza od żony, no.
<laughs>
Dobra.
No ja przeszłam.
No ja też.
<laughs>
Nie wierzyłaś w męża, no wiesz co?
To jest na czas, czy co?
No, chyba tak, bo mi się zamknęły.
O, Ender Chest.
Zamknęłaś mi drzwi przed nosem, wiesz co? No nie mogę wejść!
<laughs> Bo to czasówka jest, no.
Super.
Królu Tomb Raidera.
Ostatnio też mi tak zrobiłaś, nie chciałaś mnie wpuścić do domu.
Czasówkę.
I całą noc spałem pod drzwiami.
No i dobrze.
<laughs>
O, placki dyniowe można sobie wziąć.
Tu jest skrzynka ta. Widziałaś ją? Na górze? Żeby odzyskać rzeczy?
No, Ender Chest, tak.
A, dobra.
Czekaj, bo mam zadanie numer 6.
Mhm.